Bitcoin robi pełne recovery i znowu spada poniżej linii trendu spadkowego. Co to może oznaczać dla rynku, dla ceny Bitcoina i altcoinów? Jak wygląda aktualna sytuacja, czego można się spodziewać? Czyli potencjalne scenariusze zarówno spadkowe, jak i wzrostowe dla Bitcoina, ETH i wybranych przez Was altcoinów. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. Jak co poniedziałek, najnowsza analiza rynku kryptowalut. Tak jak wspomniałem, powiem Wam o moich scenariuszach zarówno wzrostowych, jak i spadkowych. Powiem, czego ja oczekuję oraz zrobimy analizę ETH, DOTA i wybranych przez Was altów. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Przybij dzwona, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz taktyczny, jeżeli będzie to dla Ciebie wartość, lub po prostu napisz, jakiego altcoina chciałbyś, chciałabyś, abym dla Was przeanalizował w środowej analizie. Jutro widzimy się w podsumowaniu zeszłego tygodnia. Jutro również pojawi się promocja na kursy edukacyjne ze strategiami, na podstawie których robię właśnie te analizy, o których rozmawiamy właśnie w moich filmach. Mamy jutro Dzień Kobiet i właśnie z tego tytułu pojawi się promocja, więc śledźcie. Więcej informacji pojawi się jutro na moim Instagramie łukaszpacholski.pl oraz właśnie tutaj na YouTubie w jutrzejszym podsumowaniu. Nie przedłużając, lecimy z tematem. Ostatnio widzieliśmy się w środę, czyli troszeczkę mnie nie było. Nie było aktualizacji w piątek, cena zleciała nam z powrotem, tak, do tej tutaj strefy. Mieliśmy tutaj pozycję na spadki, którą zagrywaliśmy z moimi partnerami edukacyjnymi. O tym porozmawiamy sobie jutro. I była tutaj, pamiętacie, ta pierwsza tutaj strefa zielona, o której rozmawialiśmy ostatnio. Cena nam na chwilę, widzimy, że idealnie odbiła się od górnej bandy tej strefy. Natomiast było to tak naprawdę chwilowe odbicie i mówiłem, że jeżeli to właśnie nie wytrzyma ta strefa, no to lecimy do kolejnej. I widzimy, że tutaj nam cena się zatrzymała troszeczkę na dłużej, bo konsolidowała tutaj nam od piątku. Widzimy jeszcze jedno wybicie, drugie wybicie. Widzimy, że jeszcze jedno zejście, drugie zejście na dywergencji, co w sumie daje nam jedno z potwierdzeń na to, że może ten ruch właśnie się odmienić. Ale aby tutaj myśleć o jakichkolwiek, powiedzmy, wzrostach, to możemy sobie zamienić. Ta strefa będzie w tym momencie strefą trzymającą cenę na spadki, według tego, co ja tutaj widzę w tym momencie, aktualnie, lokalnie, ale aby myśleć o tych potencjalnych wzrostach nawet do tej strefy, to najpierw cena nam musi znowu wrócić powyżej tej linii trendu. Jest to taka nowa linia trendu, powiedzmy, powstała na tym tutaj szczycie po wybiciu tej linii trendu, o czym rozmawialiśmy wcześniej. Mieliśmy w zeszłym tygodniu, tak, impuls wzrostowy, tutaj wywołany tymi newsami, sankcjami dla Rosji, związanymi oczywiście z wojną u naszych sąsiadów i cena nam tutaj bardzo szybko wróciła. I właśnie to jest dla mnie niepokojące, ponieważ wrócili to bardzo dynamicznym, szybkim ruchem, wybijając po prostu znowu wsparcie dla ceny ważne, czyli 40 tysięcy dolarów i wracając do tej strefy tutaj, która w tym momencie trzyma tą cenę na wzrosty. No nie wygląda to za dobrze, patrząc z perspektywy tego, jak ja widzę rynek.
I to, o czym wspomniałem wcześniej, jeżeli to zostanie wybite tutaj, ostatni punkt, który może nam utrzymać cenę, czyli okolice 36 tysięcy dolarów, jak to puści, no to już potem lecimy do 31 tysięcy według mojej analizy, 31 czy nawet 29 400. I z dużego interwału możemy zobaczyć, albo będziemy mogli zobaczyć, jeżeli właśnie to się wydarzy, tworzący się potencjalnie schemat akumulacji według Wyckoffa, ale do tego jeszcze potrzebuję potwierdzeń, więc jak to zobaczę, to oczywiście Wam o tym powiem tutaj na YouTubie, czy chociażby na moim Twitterze. Na razie duża, duża niewiadoma, więc czekam na potwierdzenia, na wybicie tej linii trendu górą. Wtedy mamy tutaj prawdopodobne dojście do tej strefy i może wydarzyć się tutaj po prostu dojście, powiedzmy retest i kontynuacja. Natomiast jeżeli cena by wybiła, wróciła, to dla mnie to już oznacza tylko jedno, czyli lecimy, lecimy dalej w dół. To jest jedna z opcji, jaką możemy tutaj zobaczyć. Druga to jest właśnie dojście do tej linii trendu i kontynuacja ruchu spadkowego. Jeżeli taka sytuacja miałaby miejsce, czyli dojście do linii trendu i znowu cena nam zacznie zawracać w tą okolicę, dla mnie to będzie potwierdzenie, że potem już właśnie lecimy do tego poziomu tutaj. Jeżeli brak reakcji będzie w tej strefie, może być ok odbicie i kontynuacja. To też jest jeden ze scenariuszy, czyli czekam na potwierdzenia danego scenariusza swojego, który ja tutaj potencjalnie widzę, ale tak jak wspomniałem, jeżeli cena nam się tutaj nie utrzyma właśnie w okolicach 36, 35, gdzie mamy wsparcie i pewien z poziomów do uzupełnienia, jeżeli nam to wybije, no to dla mnie to jest informacja o niestety dalszych spadkach. No i wtedy również alty dostaną mocno po dupie. Tu jest spadek rzędu na Bitcoinie, powiedzmy do tej strefy 5%, 6% z aktualnej ceny. Na altach będzie to około 10-15, a jeżeli mielibyśmy polecić właśnie tutaj, mamy 20 na Bitcoinie, to 30-40 spokojnie na altach niestety możemy mieć w plecy, więc bierzcie to pod uwagę, pamiętajcie również o zabezpieczaniu swoich pozycji na spocie, nie tylko na futures, gdzie gramy na wzrosty i spadki. Podsumowując, jeżeli chodzi o Bitcoina, no to jesteśmy w takiej strefie decydującej i bardzo, bardzo duża niewiadoma jest, co się będzie działo. Powiedziałem Wam, czego ja oczekuję, jeżeli dany scenariusz miałby mieć miejsce, jakich potwierdzeń będę oczekiwał tutaj właśnie w tych ruchach. No i zobaczymy, nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu poczekać na potwierdzenia. Za chwilkę przejdziemy do analizy ETH, DOTA i zobaczymy, jakie alty wybraliście w poprzednim materiale. I tak jak wspomniałem, jeżeli chodzi o kursy edukacyjne, które dla Was przygotowałem, również na mojej stronie znajdziecie darmowy kurs. Jestem w trakcie tworzenia rozszerzonego darmowego kursu, o którym dowiecie się w ciągu najbliższego tygodnia, dwóch. Myślę, że z tym już wystartujemy i z tym, co dla Was przygotowałem. I tak jak Wam wspominam za każdym razem, inwestycja w wiedzę wypłaca najlepsze odsetki. W zakładce moje kursy znajdziecie właśnie to, co dla Was przygotowałem, jeżeli chodzi o edukację, strategii, na podstawie których wykonuję tutaj dla Was te analizy. Jak widzicie, bardzo często są skuteczne. Ok, przejdźmy do ETH. W razie pytań oczywiście piszcie do mnie na Instagramie. Pamiętacie, strefa wyznaczona na spadki, bardzo ładnie to siadło. Wyznaczyłem tutaj ten duży box na trzymanie ceny na wzrosty. To nie utrzymało ceny. Widzimy, że cena po prostu zjeżdżała i zjeżdżała.
Zatrzymała się w tej strefie, którą tutaj wyznaczyłem również, która trzyma lokalnie na wzrosty. No i nie wygląda to tak samo dobrze jak na Bitcoinie. W przypadku dalszych spadków mamy tutaj jeszcze wsparcia, te czarne poziome linie, czyli okolice 2000 dolarów. Jak to puści, no to lecimy 1960, 1813 według tego, co ja widzę. Jeżeli chodzi o pozytywne, powiedzmy, scenariusze wzrostowe dla ETH, no to mamy tutaj długą drogę do okolic 3000, dopiero wybicie tutaj tego szczytu będzie nam mówiło o potencjalnych dalszych ruchach, no i wtedy mamy te zielone poziomy wyznaczone, one będą dalej oczekiwały. Czyli mieliśmy spadki właśnie z tego poziomu wyznaczonego, a w tym momencie jeszcze tutaj teraz taka nowa strefa trzymająca cenę na spadki, czyli może być dojście ewentualnie do tego poziomu, korekta i kontynuacja ruchu wtedy wzrostowego. I jeżeli chodzi o ETH, podsumowując, aby myśleć o dalszych wzrostach rzędu 3300 czy 3600 i dalej, musi cena nam wybić właśnie tą czerwoną tutaj strefę, która trzyma w tym momencie na spadki, a jeżeli chodzi o potencjalne ruchy dalsze spadkowe po wybiciu właśnie tej strefy, troszeczkę może to rozszerzę o w ten sposób, i jeżeli to wybije, no to lecimy do okolic 2100, 2000. Wybicie tego wsparcia, tych poziomych tutaj czarnych linii oznacza dojście do tej strefy tutaj według tego, co widzę. Ekstremalnie 1500, 1374, gdyby naprawdę miałoby się dziać coś złego na rynku. Zobaczmy, co słychać na docie. Dot nam spadł z wyznaczonej strefy. Lekko nam się tutaj utrzymał w wyznaczonej strefie trzymającej cenę na wzrosty. To zostanie wybite. To lecimy właśnie tutaj, okolice 14. No i ta w sumie strefa nie wygląda za mocno, więc później 12 przy mocnym ruchu, a nawet 10 dolarów jest możliwe, jeżeli chodzi o dota. I tutaj, tak jak też mówiłem Wam wcześniej, pamiętacie, jak cena nam tutaj doszła, mówiłem o tym, żeby myśleć o dalszych ruchach wzrostowych rzędu 22 i dalej, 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 no to cena musi nam wybić właśnie ten opór, a tak jak widzimy, zatrzymała się w wyznaczonej przeze mnie strefie na spadki właśnie ze strategii, których ja głównie tutaj dla siebie korzystam, których Was uczę w moich kursach rozszerzonych, tych zaawansowanych. Pięknie to właśnie siadło. Na razie cena zatrzymała się i akumuluje, natomiast nie wygląda to zbyt optymistycznie również dla Dota. Okej, dobra, jesteśmy pod ostatnim materiałem. Oczywiście dziękuję za wszystkie łapki w górę, za wszystkie łapki w dół, których nie ma, bo YouTube wyłączył. <laughs> Na pewno by się pojawiły tutaj od moich wielbicieli. Dobra, wybraliście tutaj kilka altów. Zobaczmy. Atom dawno nie było, więc możemy zrobić tak. AAV, OK, Rune, ICP. No Fantom siadł ładnie. Co Fantom, pamiętacie, ostatnio Fantom Wam pokazywałem. Wejście było tutaj wyznaczone dla moich partnerów edukacyjnych. Take profit i co robi cena? Zjeżdża o 40%, więc fajnie można było to zrealizować, bo od poziomu wejścia do poziomu realizacji zysków 40%, potem można było tutaj cashować się, aby odkupić się niżej. No i pięknie to wyszło, jeżeli chodzi o Fantoma. Solana, wiesz co, Solana jest tylko i wyłącznie dla moich partnerów edukacyjnych z kursu Spot Premium, który jest opisany. Ok, poczekajcie.
XRP, dużo tego jest, czyli tak Solana powiedziałem Wam, ADA, Cardano. Dobra, zobaczmy w sumie, możemy zrobić chyba na szybko po kolei te wszystkie alty, które chcecie. Atom, czy tutaj jest? Ok. Atom, widzę, dał fajne wejście. O, patrzcie, jak pięknie. I idealnie poziom wyznaczony na realizację zysków zostało to osiągnięte, tak? Czyli były wejścia z tych dwóch poziomów, bo te były wcześniej omawiane. Mamy wyznaczony poziom realizacji zysków, skąd cena nam tutaj spadła. Więc pięknie, ponad 50% i cena nam już teraz zjechała. I teraz zobaczmy, co tutaj mamy. Ok, gdybyśmy mieli, ogólnie to jest w tym momencie taka strefa, skąd może cena nam iść w górę, przy oczywiście dobrym rynku. Potem tutaj nam cena może się zatrzymać, a jeżeli nie, jeżeli by to puściło, to okolice 16 dolarów możemy zobaczyć nawet za Atoma. Jeżeli byśmy zobaczyli ruch wzrostowy dalej, pięknie, i wybicie tego szczytu, skąd cena nam spadła, no to tutaj potem lecimy okolice 41 dolarów. A nie, to było wcześniejsze te peki, więc okolice 39 dolarów powinniśmy wtedy zobaczyć na Atomie. To było wcześniej grane, stąd były te spadki, dawno temu zresztą. Ale widzę, że Atom bardzo ładnie chodzi z tych poziomów, które wyznaczałem. Za każdym razem była jakaś fajna reakcja, można było to dobrze rozegrać, widzę. Dawno nie zaglądałem na Atom, więc spoko. Tak, prosiliście o XRP, zobaczmy, też dawno chyba nie patrzyliśmy na XRP. Dobra, o, też pięknie. Też pięknie wyznaczony poziom, bam, siadło 26%, 26%. To też jest spoko 26%, nie? Powiedzcie. To było grane tutaj, to już zostało to zrealizowane. Aktualna strefa, która będzie trzymała cenę na potencjalne dalsze ruchy wzrostowe. No jakby to puściło, no to w sumie słabo. W sumie słabo. No, potem mamy potencjalny ruch spadkowy nawet do okolic 44 centów, no ale to musiałby być mocny ruch. Atom tak, nie Atom, tylko XRP jakoś tak słabo chodzi ogólnie, widzę. Dobra, poczekajcie, kiedy to było? To było wcześniej, to już mogę skasować. Potencjalny poziom realizacji zysków był tutaj osiągnięty. No i na razie widzę daleko. Ok, wróćmy do XRP. Jeżeli rynek nam będzie odbijał, to piszcie w komentarzach, to wyznaczę jakieś poziomy na potencjalną realizację zysków, ale tutaj widzę, mamy fajny podwójny szczyt do wybicia powyżej 1 dolara, więc myślę, że tutaj można było się pokusić w potencjalnym ruchu takim wzrostowym. Co tam dalej? AAW, ok, lecimy.
Nie było analizy w piątek, więc zrobię dla Was dzisiaj analizy tych wszystkich altów, które wypisaliście. Co tutaj mamy? Były fajne wejścia, widzę wcześniej. No i cena no co? Zjechała właśnie do wyznaczonego poziomu. No i jeżeli dalej będzie leciała, no to 86 dolarów. Na razie nie ma sensu wyznaczać TP-ków, no bo widzę, że do nich jest lokalnie daleko. Chociaż poczekajcie. Przykładowo gdyby stąd. Nie, no to spoko. Dobra. Dobra, dobra. Lecimy na szybko. Potencjalny tepek tutaj. Na tę chwilę. O, tutaj jest fajny poziom. 260. Dobra. Szybka akcja tutaj. Za Awę, runę. Fajne tepeki byłyby tutaj. Okolice 10-12. A jeżeli zobaczymy zejście jeszcze. W ogóle nie wiem, czy widzicie, ale jestem w okularach. Miałem ostatnio niezłą akcję. Zapalenie oka. W szpitalu wylądowałem na chwilę i muszę teraz w okularach chodzić. Dobra, tu potencjalny taki poziom niezbyt mocny, szczerze mówiąc. Potem okolice 1,80 w mocnym ruchu spadkowym. No nie wygląda to za dobrze. Mamy dużo jeszcze tutaj, możliwe są spadki spokojnie do okolic 3,50. Także cena może właśnie nam zjechać stąd do 3,50 jeszcze tutaj spokojnie. A gdy Bitcoin by jechał do tych jednak 31, no to tutaj nawet 1,80 bym zobaczył. Ok, ICP, Solana mówiłem, ICP, LTC. Dobra, AD mam gdzieś tutaj. O, jest też ICP, to spatrzymy sobie ICP. Był wyznaczony poziom, tak widzieliśmy stąd, był long, nieduży, ale jednak był na 30%. No i teraz w sumie przy dalszym ruchu spadkowym okolice 11,50. Dobra, i tak, ADA, gdzieś ona tutaj jest. Dajcie znać, czy stejkujecie gdzieś ADA i jeżeli tak, to gdzie? Bo kuźwa, muszę z nią coś zrobić. To jest masakra jakaś. Ok, dalszy ruch spadkowy. <laughs> Nie no, to by było ekstremalnie w ogóle, nie? Z 3 dolarów do 40 centów, ale jak najbardziej. Tutaj okolice 70 centów dalej aktywne, no i ten ruch taki <laughs> bardzo by był mocny do okolic 40 centów, 0,38. I co to miało być jeszcze? ICP było, ADA, LTC, tak? LTC, o jest tutaj. Było odbicie fajne, chwilowe, z tego co tutaj Wam wyznaczyłem też kiedyś. Albo Wam, albo moim partnerom, już w sumie nie wiem, dla kogo była ta analiza. No i później 83,75, to jak najbardziej myślę, że jest możliwe w sytuacji, w której zobaczymy dalsze ruchy spadkowe. To są fajne poziomy, a później 50 i 40, 55 i 49. Ok, myślę, że to wystarczy. Dużo analiz dzisiaj dla Was. Jutro widzimy się w podsumowaniu właśnie poprzedniego tygodnia. Porozmawiamy na temat Futures Spot. Powiem Wam o promocji na kursy edukacyjne.
Więc subskrybujcie kanał, zostawcie dzwonek, zostawcie komentarz, jeżeli tutaj była dla Was wartość. Widzimy się jutro, a następnie widzimy się w środę w kolejnych analizach. Także miłego tygodnia Wam życzę. Niech Bitcoin będzie z Wami. Piona.